Siemka, tutaj Oskar ProElo X D i
T P R jeden.
jest to nasz dziewiąty odcinek. Niestety dzisiaj gra, ten odcinek jest bez Kuby, ponieważ Kuba jechał na, szukał poszedł na poszukiwania, a my w dzisiejszym odcinku będziemy budować nasz domek letniskowy z drewna. A, a więc zaczynajmy. Tomek, chodź. Lochy, lochy, lochy.
Nie trzeba drewno ściąć.
Po co ja robię? Ej, ja nie wiem, po co robiłem ten miecz yy, ze złota.
Widzimy.
Ej, człowieku, ja głodny jestem, nie mogę sprintować. Taki mniejszy budujemy, czy jaki? Budujemy coś w stylu starego...
Tomek?
Może, może coś w stylu takiego jakby... Nikod, jak ten J J. Eee, co ja pieprzę, pandyzma miał.
Coś oryginalnego wymyślmy.
Okej. Musimy się pochwalić, dzisiaj byliśmy na wyprawie. No, bardzo dużo żelaza mieliśmy, trochę złota.
Tak. Ale nic takiego cieka- ciekawego was nie ominęło.
O.
Co dziwne, w tym miejscu prawie, że nie ma, prawie, że nie ma potworów. To do, dosłownie.
Dobra, pieprzyć to. Ale parę było. Creeperki.
Ile masz drewna?
trzydzieści. A nie przemieniaj na deski. Niedługo musimy tu las posadzić.
Na deski zrobić?
Nie, właśnie nie masz.
Okej. O, kolejne drzewo.
Zaraz będę z głodu umierał.
W skrzyni masz pork chopa chyba.
Czekaj, jabłko mam przecież jedno. Tutaj. Czekaj, porozwalam liście, bo jabłko potrzebuję. O. Okej. Okay. Tomek, jak ci idzie? Ile masz?
Da? Liść, liście niszczy na jabłka.
O. Ja mam prawie sta- O, dobra, już mam.
Wolno to idzie.
Ja już mam staka.
Drewna?
No.
Ja mam trzydzieści.
A ile masz y, drzewek tych takich, wiesz, byśmy mieli na las?
Saplingów? Pięć.
Ja pie... No ja też.
Się posadzi później, jakby zabrakło. Brzosy też mogę pozbierać trochę?
Też pozbieraj. Będziemy mieli w, z dwóch rodzajów drewien. Pytałby się jeszcze ciemne.
No, sosna, ale sosny tu niestety nie znajdziemy w tym lesie. Nie każdy po dwa staki, nie każdy po dwa staki uzbiera, coś koło tego. Mi jeszcze tylko tam połowy brakuje. W następnym odcinku będziemy budowali naszą wieżę. Nie, Tomek?
Może na razie jeszcze nie, nie zdradzaj.
No dobra, niech ci będzie.
Niech mają niespodziankę. O, jabłko. Do, dojadę do staka i już kończę wtedy ścinać drzewa.
Ja już, ja już mam dwa staki.
Drzewka.
O dobra, ja przy okazji saplingi pozbieram, bo ja już wracam do domu. O, klowa, zaciukam się. My w ogóle zbroi nie mamy. No nam chyba niepotrzebne. Nam są zbroje potrzebne?
Nie, chodzimy na takie wybra- wyprawy na razie.
Ale dziura.
Czemu ktoś postawił... Y, czemu ktoś postawił... Aha, no jo.
Co?
Ała, ała!
<laughs> Wszedłeś na grób.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj...
O właśnie! Pewnie się zastanawiacie, bo nawet zapomnieliśmy o tym, że zrobiliśmy taki, taki sobie wjazd na górę.
O, widać go nawet.
Zademonstrujesz im, Oskar?
Jakby, jak, jak myślisz, że oni są tacy, że wjazdu nigdy nie widzieli na górę?
No ale to takie, takie, to takie fajny ten wjazd jest.
Ja tu drzewa, ja drzewa sadzę.
Chodź, idziemy już to robić.
Dbajmy o lasy. Sadźmy drzewa.
No kurczę, ja mam, ja już nie mam gdzie sadzić.
No i to jest właśnie głupie. Nie za blisko siebie, bo one nie, one nie wyrosną, jak są bli- za blisko siebie.
Za dużo tego jest.
O, tu jest teren jeszcze.
Tam jest, tam, tam widziałem krowę. Ło. Nie chce mi się. O, jajo tam jest.
Dobra.
Chodź, idziemy już budować.
Ja wszystkie saplingi posadziłem.
Co mówisz?
Ja wszystkie saplingi, co miałem, to posadziłem. trzydzieści parę drzew.
Też.
Ja później będę robił domek na drzewie. Aha, i dzięki jednemu wiaderku lawy zrobiliśmy naszą, o, patrzcie jak pięknie.
Ja mam...
Pozwólcie, że dajmy noc, że damy noc. Epicko wygląda, świeci się fajnie. Dobra. Gdzie budujemy ten domek? Może na wodzie? Na wodzie!
Tutaj. Czy dobry pomysł. Ale zróbmy, zróbmy ten. Sandstone na podłogę.
Do domu?
Wiesz. Yy, sandstone'a.
A nie lepiej by ze szkła było zrobić tam do domu, tak? Kto to kur zrobił?
Ale co?
Dobra, już nie. To ja ze szkła zrobię taki jakby most do domu.
Okej. O. Patrz, glina.
Glina nam niepotrzebna.
Może kiedyś się przyda. A, zbugowało mnie.
Jak będziemy coś budowali z cegieł. Później możemy zrobić wędki. Tutaj budujemy, czy jeszcze tam bliżej?
Nie, tak wystarczy. I teraz zacznij, zaczniemy budować podłogę.
Pod...
Z czego zrobimy podłogę domku? Ze szkła, co nie?
E, e. No dobra.
A.
Tylko e, najpierw zrobię progi na to szkło, odejdź. Aj. O dobra, tyle może być.
Taki duży będzie?
No. Słuchaj, dupsko.
Dobra.
Dwa, trzy, cztery, pięć.
A, nie pchaj mnie.
No weź!
Co się stało?
Popchnąłeś mnie.
Nie spadłeś do wody. Więc nie marudź mi tu.
I git.
S. Może podłogę z desek? A nie, ze szkła będzie lepiej.
Będą te widoki. Ja trochę...
Może ryby zobaczę.
Ja jeszcze pogłęb... Y, jak skończymy odcinek, to się trochę tam pogłębi to.
Zostaw jedną, zostaw jedną taką dziurę w podłodze. Będziemy mieli skakać.
Te wyjście awaryjne.
Albo nie. <laughs> Jo. Toaleta. <laughs> Jakbyś, jakbyś dał mi szkło, to bym ci pomógł.
No chodź tu.
A.
Masz tu. Tak ci powinien starczyć. Jeszcze będę musiał przetopić, y, piasek się przetopi, y, y, żeby było szkło na wieżę.
Spokojnie.
I znowu się wygadałem. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha.
Mieli, mieliśmy jeszcze, mieliśmy dzisiaj pokazać jeszcze, jak się robi te. Bo to przecież jest w połowie poradnik.
Ale to poradniki osobno.
Jak się robi.
No ale większość wie, jak się tory robi yy, z napędem.
Dobra.
Nam tego drewna nie starczy.
Coś możemy z desek zrobić.
No nie. Ej, tutaj płaskie szkło, nie?
No, będzie ładniej. A! Wpadłem do, do kibelka. Yy, jeziora. Muszę gdzieś... Masz coś do jedzenia?
Yy, nie. Mam tylko... Czekaj, dam ci dwa jabłka.
I love you, baby.
Chodź tu. Ty powiedziałeś I love you, Menel?
<laughs> A co? Jak? Nie powiedziałam I love you, y, Bieber.
Menel! Ja cię,
Nie.
ja cię tak zrozumiałem. I love you, Menel.
<laughs> Zrobię też sobie płaskie szkło, czy nie?
Wystarczy mi. Chodź, dam ci tu. Oj dana, oj dana, oj dana.
To dam.
Dałem ci! sześćdziesiąt trzy procent.
A, tutaj.
Chodź tu. Podniosłem ci. sześćdziesiąt trzy procent już przeszło. Ja muszę chyba sobie nowe słuchawki kupić, bo ja czasami słyszę na lewe ucho tylko.
Też muszę, bo mi się zepsuły.
Gdzie?
Słyszę tylko na jedno ucho.
Teraz?
A! No tak, teraz. Tylko na prawe ucho cię słyszę.
E, na, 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 a, na, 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 na. Masz, ty, masz jeszcze drewno? Teraz możesz szpiczasty dach już robić.
No, jeszcze trochę. A!
E,
Ja może już pójdę ścinać.
e, szpiczasty dach z desek robimy. No, ja mam dwa staki.
Z desek?
Dwa staki i cztery.
A ja mam... Stack cztery.
Kuba do mnie dzwoni. Czekaj. Ej, napisz mu, że nagrywamy teraz.
Okej.
Jak ty robi, jak ty robisz ten dach?
A!
Ha! Dobra, niech ci będzie. Powiedz, że nie ma wbijać na razie.
Ale go nie ma... Ale go na Skype'ie nie ma.
Niewidoczny jest.
A.
Tak to jest. Dzwonić w połowie odcinka.
Znowu do mnie Kuba dzwoni.
No napisz mu.
O Jezu.
A zaraz będę kibla wle... E, sorry, do jeziora wleciał.
Może Mati raz z nami zagra? Może. Słuchaj, do...
A, dzięki.
Co?
Miałem takiego laga i spadłem.